Lat już trzydzieści dziewięć, a jeszcze czuć dreszcze, choć już człowiek do dreszczy owych się uśmiecha. Też niedziela to była. Mróz, śnieg i noc jeszcze. Ze stu czołgów pułkowych jeden nie wyjechał. Tak daleko to niby, a jednak wciąż blisko, lecz ta karta historii z każdym rokiem bledsza. Tyle tego żelastwa i działało wszystko, prawie wszystko. W tym jednym koła bez powietrza. Ramię zbrojne wciąż strzegło bezpieczeństwa państwa. Zawsze zwarci, gotowi, aż do końca świata. Mogło chleba zabraknąć, ale nie żelastwa. Jaruzel zadbał o to. Troskliwy był tata. To już tylko wspomnienia. Na bok poszły żale. Żadnego z tamtych wojów potem żem nie spotkał. Dzisiaj inni się troszczą o nas, nie mniej wcale. Zamiast Moskwy Bruksela, Jendruś w miejscu Wojtka.